Hej, to ja, Bolesław trzeci Krzywousty, syn Władysława pierwszego Hermana i Judyty Węgierskiej. Objąłem tron Polski po śmierci ojca w tysiąc sto drugim roku i próbowałem zaprowadzić pewne porządki. Jeszcze jako młody człowiek toczyłem walki o władzę z bratem Zbigniewem, który pragnął przejąć tron. Ostatecznie wygrałem, ale to zaznaczyło początki trudnego okresu sporów rodzinnych. Próbowałem też rozwijać Polskę. Starałem się utrzymać jedność kraju, ale wyzwania były ogromne. Zacieśniłem kontakty z Kościołem, co miało znaczący wpływ na stosunki z papieżem. W polityce zagranicznej walczyłem z niemieckim cesarzem Henrykiem piątym, broniąc polskiej niepodległości. W efekcie podpisałem traktat z Niemcami, uznając pewne granice między naszymi krajami. Jednak życie prywatne przyniosło mi także smutek. Straciłem dwóch synów w tragicznych okolicznościach. To było dla mnie ogromne cierpienie. Po mojej śmierci w tysiąc sto trzydziestym ósmym roku podzieliłem Polskę między moich synów, co zainicjowało okres rozbicia dzielnicowego. Moje rządy były pełne wyzwań, ale wpłynęły na dalsze losy Polski i jej relacje z sąsiadami.